Cześć ludziska, witam Was w trzeciej części poświęconej tutaj Sega Mega Drive Ultimate Collection. Ostatnio graliśmy w Kid Chameleon, teraz pokażę Wam, jak wygląda Phantasy Star. Też dość znany tytuł, jeżeli chodzi tutaj o konsolę Segi. Już widzę, odblokował mi się jakiś tam ekstras z wywiad z twórcą. Dobra, ja sobie skipnę tą zajebistą introdukcję. Dobra, new game. Wybieramy imię, takich gier też było sporo. Ok. Jeszcze jedna literka troszkę. A tutaj tylko 4 literki, no sorry, dobra, niech będzie jak jest, nie, ja się tu nie będę rozwodził. Ok. Jesteśmy w grze. Praktycznie mamy tutaj historię przedstawioną, mamy tutaj dużo właśnie napisów wyskakujących, które przedstawiają nam tutaj, jak się historia tutaj odbywa. I jak widzicie, zasuwa nasz bohater. Mamy tutaj do czynienia, można powiedzieć, z RPG-iem. Takich gier też było bardzo dużo. Mamy tutaj dużo rozmów. Bla, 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 bla. Ja to wszystko skipuję, żeby coś się tutaj działo. I już przejąłem kontrolę nad postacią. Możemy chodzić, możemy rozmawiać, możemy robić różne inne rzeczy. Ja może przejdę do następnego tytułu, bo zanim tutaj pogadam, zanim tutaj pokombinuję, to troszkę minie, więc jedziemy z koksem z następnym tytułem. Mamy Phantasy Star trójeczkę. Włączamy, zobaczycie, jak to tutaj się zmieniło się z części na część graficznie. <clears throat> Ok. 91 rok, bla bla bla, na podobnej zasadzie. Też podobnie, oczywiście legenda wytłumaczona. Troszkę tutaj akurat będzie w tej serii właśnie takich pierdółek, a ja tego nie mogę skipnąć, więc musi to wszystko lecieć. Ja za ten czas sobie zapalę. <clears throat> Także historię tutaj będziemy mieli przedstawioną. Niestety musimy przemęczyć te napisy tak na szybko. I będziemy lecieć zaraz dalej. Mam nadzieję, że to się dość szybko skończy. Nie lubię czegoś takiego, że czegoś nie można skipnąć. Niestety. Tutaj tylko się da spauzować.
Dobra, wiecie co, olejmy może to. Nie, dobra, już przechodzą napisy. Myślałem, że będzie to trwało dłużej. Jak widzicie, graficznie jest ciut lepiej od dwójki, ale też mamy podobnie. Mamy tutaj itemy, mamy techniki, mamy tutaj do czynienia z RPG-iem, z rozwijaniem naszej postaci. Dość ciekawy tytuł, niestety nie tak do pokazania na szybko, dlatego ja przechodzę już do następnego tytułu. Może zobaczymy, jak tutaj się to będzie odbywać z tą czwórką. Dobra. Jak widzicie, kolejny tytuł, jeszcze lepszy graficznie. Oczywiście teraz to jest może śmieszne, jak ja mówię na tamte czasy. Też mniej więcej to trochę podobnie wygląda. I też mamy do czynienia oczywiście z inną historią, ale też z RPG-iem, też śmigamy, też gadamy, też mamy itemy lub jakieś tam walki toczymy i poznajemy całą ciekawą historię tutaj uniwersum, można powiedzieć, Phantasy Star. Przejdźmy do następnego tytułu, bo tak jak mówię, tutaj zbyt dużo w takim krótkim poglądzie Wam nie pokażę, a szkoda tutaj tracić czas na jakieś przegadywane tutaj momenty. Przejdźmy do następnego tytułu. Dobra. I zobaczmy, jak to tutaj wygląda, jak wygląda Ristar. Myk, myk, myk. Tak, żeście słyszeli zajebiste tutaj sample dźwiękowe i naszą gwiazdeczką, która chwyta rączkami. Też dość popularna gra. Wspinamy się i śmigamy dalej. Mamy oczywiście tutaj do czynienia, tak jak widzicie, z platformówką. Platformówki też były bardzo popularne w tamtych czasach. Krzaczory się nam trzęsą, także trzeba uważać, bo w krzaczorach wiadomo gwałcą. <laughs> Lecimy dalej. Możemy tutaj przechodzić. Tu u góry mieliśmy tutaj się spinać, ja tego nie zrobiłem. Przechodzę do kolejnego tytułu. Mamy Shining Force, jedyneczkę. Lecimy z koksem. Ok. I zaczynamy. Ja powiem szczerze, w ten tytuł akurat nie grałem. Zobaczymy, co to jest. Bla, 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 gadamy, gadamy. Wybieramy imię, bla, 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 bla. Ja tutaj teraz nie będę tracił czasu. I już widzę, że nasuwa mi się tutaj to, że mamy do czynienia z kolejnym RPG-iem tamtych czasów.
Oczywiście, jak widzicie, też dość popularna sprawa. Mamy magię, mamy itemy, mamy tutaj możliwość rozmowy. Bla, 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 śmigamy naszym bohaterem. Oczywiście, jak to bywa w RPG-ach, śmigamy, okradamy szafki ludziom i tego typu akcje. Przechodzimy do następnego tytułu, do dwójki. Zobaczymy, jak poprawiła się dwójka <laughs> w stosunku do jedynki, przynajmniej tak w krótkim poglądzie. Okej. Jak widzicie, też fascynujący RPG Shining Force 2 z 94 roku. Baba Jaga. Ona sobie musi pogadać, oczywiście też mamy imię, bla bla bla. Dobra. Dobra, ona sobie musi pogadać, ja chcę zobaczyć sam tutaj samą tą mapkę tego świata. No i też podobnie widzę, zbyt dużo graficznie się nie zmieniło. Też mamy ten sam interfejs. Śmigamy gdzieś na zewnątrz, gadamy z ludźmi. O, good morning. Jak ktoś lubi tego typu RPG stare, a jest duże, naprawdę duże grono fanów tego typu gier, to widzicie już kolejny tytuł traktujący właśnie tutaj w tym gatunku. Jedziemy dalej, kolejna gra. Okej, musi sobie dziadyga pogadać. Czyżby też RPG? Tego tytułu też nie znam. Także na szybciocha, niech tutaj za dużo nie gada. Zobaczymy. Król na nas czeka, jak to bywa. O la la la, fascynujące rozmowy. Dubbing zajebisty, ale tak to w tamtych czasach było. Dobra. Mam nadzieję, że tutaj fascynująca rozmowa się szybko skończy. Dobra, możemy wyjść. Mamy tutaj jakąś mapkę. Mega rzut 3D. I jak widzicie, tutaj mamy troszkę inne podejście. <laughs> Możemy sobie tutaj, widzę, pokupować broń, możemy tutaj wejść do tawerny i tego typu akcje. Przejdźmy do następnego tytułu, bo szkoda troszkę czasu. Także widzicie, też coś na wzór RPG. Teraz mamy akurat, będziemy mieli możliwość tutaj zapoznania się, ci, którzy nie widzieli, z grą Shinobi. Tutaj akurat trzecia część. Bardzo znany tytuł, bardzo fajny, mi się akurat Shinobi bardzo zawsze podobało.
Dość trudny tytuł. Jak widzicie, graficznie fajny. W myśl zasady targamy na prawo. Dobry ninja to martwy ninja. Tutaj jeżeli chodzi o tych przeciwników, tłuczemy. W skrzynkach oczywiście też są różne rzeczy. Zbieramy. Mamy tutaj możliwości czy właśnie ataków specjalnych, jak widzicie. Zasuwamy. Tytuł dość kultowy. Naprawdę w tamtych czasach bardzo fajny tytuł. Ściągamy ninjochów i tuczemy do przodu. Ja wszystkich i tak tutaj gier w tej części wam nie pokażę, więc może tutaj kawałeczek spędzę z tą grą, bo akurat ta gra też jest warta pokazania. Zasuwamy do przodu, pokazując im, że nasze ninjitsu jest lepsze od ich ninjitsu. Swojego czasu właśnie była duża moda na ninja. Było to spowodowane czy choćby filmami, które się pojawiały naprawdę często i gęsto w latach 80. Właśnie dotyczących właśnie ninży. Nie mówię tutaj też nawet typowo o japońskich ninjach, ale też o typowo amerykańskich filmach. Mieliśmy tutaj tak popularnego amerykańskiego wojownika w kilku częściach. Także te tytuły tutaj na tym mistycyzmie ninży, można powiedzieć, żerowały. Tak jak teraz mamy modę na, znaczy przeminęła już troszkę, ale jest dość duża moda na zombie, także <clears throat> bywa różnie, kwadratowo i podłużnie. Mamy, widzicie, takich, można powiedzieć, mini bossów, na których trzeba mieć sposoby, bo tak na hura można szybko stracić życie. Ja tutaj zaraz przegram i przełączę się do następnego tytułu być może, choć w sumie jest 12 minut, także postaram się tutaj przeżyć, co będzie ciężkie. Dobra, nadziałem się na gościa, zginąłem. Mamy powtórkę z rozrywki, ja tu widzę, że jeszcze 3 minuty. Wyjdźmy jednak z tego tytułu, jeszcze jeden tytuł wam pokażę. Mamy Sonika, tych Soników będzie dość trochę. Także na zakończenie Sega!
I zasuwamy z Soniciem, flagową maskotką, jeżeli chodzi o konsolę z Segi swojego czasu. Nintendo miało Mariana, a Sega miała właśnie naszego Turbo Jeża. Ja nigdy nie byłem zwolennikiem Sonika, nigdy nie lubiałem gier z Soniciem. Bardzo mi się te gry nie podobały. Ja zawsze wolałem Mariana. Marian the Hydraulic. Jak widzicie, te gry tego typu są dość szybkie. Zdobywamy te pierścionki. Kombinujemy tutaj. Także tak wygląda Sonic. Mamy oczywiście elementy typowo platformowe. Musimy skakać, musimy uważać na przeszkadzajki. Trzeba się rozpędzać w niektórych momentach. Ja widzicie, tutaj się nie rozpędziłem, więc musimy rozbieg wziąć i zasuwamy. Tu też czasami dużą rolę właśnie gra czas. Także tak widzicie, tak to wygląda. Jeden z Soników. Ja tutaj coś ubiłem. Mamy tutaj jakieś urządzenie. Ok, spuśćmy je na dół. Nie wiem, czy ja tutaj to dobrze zrobiłem. Grzyba. Ostro tutaj zmolestowałem grzyba, świntuchy. Nie myślcie o tym w brzydki sposób. Dobra, jak widzicie, minuta do końca. Ja już powoli się z wami żegnam. Tutaj jeszcze jest jakiś, można powiedzieć, szybszy dash. Aha, z tego się mamy wybić, dobra. Ja tutaj maram ostro. Także jak widzicie, kolejny zestaw gier za nami, jeżeli chodzi tutaj o tą kompilację z Segi. Jak możecie, komentujcie, oceniajcie. Być może dla kogoś będzie to tutaj... O, już się kapłem, co trzeba robić. Będzie to jakimś wspomnieniem. Dla niektórych będzie to pierwszą stycznością z tymi grami. Także widzimy się w kolejnej części, ostatniej, z resztą filmików, które zostały. Także ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, na razie, hej, komentujcie, oceniajcie.